Nic, zaczyna się nasz dzień. Michał, zapierdalamy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Gorąco jest jak piorun. Idziemy. Kierunek Wisła. O kurde, zajebiste stare, to było zimno i teraz mam w dupie zimnutko.
No, no, to jest taka klima specjalna.
O kurwa. Lecimy. Słuchajcie, dojechaliśmy na miejscu, jesteśmy. Kuba, wszyscy są. Ale pokażę wam widok. Ziu. Pięknie. Jale. Słuchajcie, jesteśmy tutaj. Za niedługo gramy. Piękne widoki, no nie? Zobaczcie. Yes.